No, witajcie, darz złom wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w moim magazynku butelkowym. Postanowiłem zrobić króciutki odcinek, ponieważ jest troszkę pytań, gdzie ja te butelki sprzedaję po złotówce i tak dalej, i tak dalej. Więc krótko wam wyjaśnię. Słuchajcie, no tak wygląda mój magazynek butelkowy. Na dzień dzisiaj mamy, Jezu, nie wiem, kochani, urlop mam i nawet nie wiem, który jest dzień. Mamy dzisiaj w każdym bądź razie, kurde, co my mamy? Ja się kręcę, czwartek, kochani, chyba 21 sierpień. Tak to wygląda. Słuchajcie, tu ja już buteleczki sobie segreguję na poszczególne rodzaje. Jak widzicie, w każdej skrzyneczce, w tej jest tyskie, w tej jest żywiec, tutaj mam okocim. Także tak to sobie tam dalej. Żetecki, jak widać, w każdej jest po 20. Tu jeszcze taki mam zapas skrzynek, troszkę mi został. Także kochani, tu jest, tam one stoją na skrzyni, nie myślcie, że one są od samego dołu, od samej podłogi, one stoją na skrzyni. Tu jest, na tej skrzyni stoi trzy pełne. Tam jest taka mniejsza skrzynia, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem pełnych, 8, 9, 10, 11, 12, 12 pełnych. To już mamy ile? Już mamy 15 pełnych, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Tu mamy takie, co jakiś Bosman karmi, takie, z których nie wydaje, rzadko, rzadko wyłapane, słuchajcie. Tu mamy 23, 24 pełne i tu, słuchajcie, mamy 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33 pełne. Tylko w tych tutaj dwóch jest troszkę więcej, bo to są większe skrzynki, tutaj jest więcej niż 20. Także słuchajcie, petarda, tu będzie ponad 700 butelek. Jeszcze dzisiaj przybędą z nocnego dzisiejszego posia. Ponad 60 sztuk tutaj przybędzie. Ale już dzisiaj wywożę stąd 40 sztuk, bo już sobie załatwiłem sprzedaż, także za chwilę pakuję i wywożę. Wczoraj sprzedałem 80, a jeszcze parę dni temu sprzedałem chyba 160 albo 180 dziennie w ciągu jednego dnia. Także słuchajcie, ja sprzedaję te butelki w lokalnych sklepach po złotóweczce. Oddaję po 20, po 40, po 60, ile kto tylko jest w stanie przyjąć. U mnie latem zawsze jest deficyt butelkowy w sklepach, bo ludzie często przychodzą bez butelek wymiennych i biorą tam po parę piwek i to się jednak zbiera i chętnie po prostu przyjmują. Nieduże ilości, ale przyjmują.
Mam w pobliżu dwie hurtownie duże piwa. Byłem u nich. Oni biorą każdą ilość jednorazowo, nawet 1000 sztuk jakbym miał, ale po 50 groszy. Słuchajcie, w tym roku sobie powiedziałem, że nie będę butelek sprzedawał po 50 groszy, tylko sprzedam je pomału, po złotóweczce. Dlaczego? Bo w zeszłym roku sprzedawałem jak leciało. Czy ktoś brał po złotówce któryś sklep, czy po 50 groszy. Ja je po prostu opychałem i później na koniec się nie mogłem doliczyć, ile ja tych butelek opchnąłem. W sejfie butelkowym kasa była na 2000 ponad 200, czyli wychodziłoby, że po złotówce to było 2200 butelek opchniętych. No ale skoro ja opychałem po 50 groszy, czyli podejrzewam, że tych butelek grubo było ponad 3000, bo nie byłem w stanie powiedzieć, ile poszło za 50 groszy, a ile poszło za złotówkę. Także w tym roku opycham tylko za złotówkę. Nawet jak coś zostanie, to się nie martwię. Słuchajcie, tutaj przed latem było 300 parę butelek jeszcze z zeszłego roku, także te poszły w tym roku w pierwszej kolejności. 99%, nawet 99,9% tych butelek, co tutaj jest, to wszystko jest z plaży. Mały tam odsetek buteleczek nie pochodzi z plaży. Tu kiedyś był taki magazynek na narzędzia, słuchajcie, o tam jeszcze stoją, ogrodowe, to taczki, jakieś wózki były, jakieś takie cuda niewidy, konewki, doniczki, słuchajcie. Ja to sobie troszkę wyczyściłem bo ogródka już nie ma czasu na uprawę ogródka, także ja to sobie wyczyściłem i przerobiłem sobie na magazynek butelkowy. Całe szczęście, że mam gdzie to magazynować, słuchajcie. No mam swoje skrzyneczki, one już też mi się pomału kończą, ale też i się kończy lato, więc tych butelek nie będzie taki nawał. Także cóż, to na tyle. Pozdrowionka, darz złom wszystkim i do zobaczenia. Prawdopodobnie na kolejnym posiu.